Proszę Państwa, można powiedzieć, że sytuacja z pójściem do szkoły uległa pewnego rodzaju unormowaniu. Znaczy jakoś tak Don Masculinio przyzwyczaił się do sytuacji, sytuacja przyzwyczaiła się do niego i tak od świadectwa do świadectwa można powiedzieć, że jakoś w miarę się to emocjonalnie wyrównało. Aż przyszedł dzień, kiedy nagle Don Masculinio usłyszał dzwonek do drzwi. Nie było w tym nic dziwnego, bo zawsze jego boróweczka o tej porze ze szkoły wracała. Ale tym razem, gdy Don Masculinio poszedł otworzyć, za drzwiami usłyszał głos boróweczki i kogoś jeszcze. I proszę Państwa, tytuł następnej piosenki, co nikogo nie powinno dziwić, brzmi Gnojek. Przychodzi z gnojkiem. On trzyma ją za rękę. W tej sytuacji ja śpiewać mam piosenkę. Muzyka niby łagodzi obyczaje. Ja z mordem w oczach uśmiecham się ust z krajem. Wita się ze mną, jak członek mej rodziny. Herbatę pije, już chyba z pół godziny. W tym myśl zbawienna, że z tyłu domu mam coś mocnego, lecz o tym nic nikomu. Ania, graj. W serce cios, w samo serce otrzymałem cios. W krtani głos, tak mi w krtani uwiązł głos, gdy z własnej woli tak chętnie sama usiadła mu na kolana. Wracam do stołu, już twarzą pokarową, a ten skubaniec zabawia mnie rozmową. I rękę kładzie boróweczce na kolanie. Coś czuję, że dla niego słońce już nie wstanie. Pyta mnie o ulubionego bohatera. Hannibal Lecter. Co, kochanie? O cholera. A on, że ogród taki piękny z miną szczerą. A ja, że owszem, trzeba namachać się siekierą. Come to daddy. A wcale tego na głos nie powiedziałem, ja to pomyślałem sobie tylko. W serce cios, skąd w mej głowie obraz nagle ostrze siekiery, a jemu głos, jemu w krtani uwiąz głos, gdy wnet się budzę, tak chętnie proszę szarlotkę. Tak, nie, ja się nie unoszę.
Wypił herbatę. Jest już z górki, dobra nasza. I siedzi dalej. Nic skubańca nie odstrasza. Wygląda na to, że od stołu będą wstawać. Na górę idą, że niby porozmawiać. A niby o czym? Skarbie, to nic złego! Że wiedzieć chce, o czym ma córka chce z kolegą. Że jednak źle, małżonka wciąga mnie w rozmowę i bezpowrotnie milkną kroki na schodach. W serce cios, w samo serce otrzymałem cios. Żaden głos, żaden stamtąd nie dochodzi głos. W serce żaden stamtąd nie dochodzi. Żaden, jednak żaden nie dochodzi. Schodzą już z góry. Ona trzyma go za rękę. Oj, wiem już jaką. Zaśpiewam mu piosenkę. Musi się zbierać, choć żal tak wielki, nie poradzę. Ale go chętnie aż do furtki odprowadzę. Udając, że gdzieś szukam klucza zgubionego, ja po ojcowsku uśmiecham się do niego. Więc podaj rękę, witaj w rodzinie, a jak to spieprzysz, to cię zabiję. Przyjął ostrzeżenie, przyjął niby cios. Teraz los niech świadomie swój wybiera los. 2, 3, 4. Nie mogę gwizdać, to nie wychodzi. To będzie outro dramatyczne.